Hej, jestem Olaf i jestem kierownikiem projektu Helply. Naszym motywem do działania była rosnąca liczba osób cierpiących na depresję, jak i rosnąca liczba samobójstw wśród nastolatków. Dlatego stworzyliśmy aplikację Helply, która ma pomóc Wam w zrozumieniu osoby z depresją oraz nauczyć Was, jak możecie jej pomóc. Nawiązaliśmy w sumie jedenaście współprac, a środki pozyskane od naszych partnerów zostały przekazane w stu procentach na rozwój naszego projektu. Chcielibyśmy serdecznie podziękować naszemu partnerowi technologicznemu, czyli Hostingerowi, za udostępnienie nam hostingu oraz domeny naszej strony internetowej helplyapp kropka p l.
Hejka, jestem Dalia. Mieliśmy przyjemność udzielić wywiadu w Radiu Park, w Radiu Wrocław i w Radiu Opole. Zbieraliśmy informacje do naszej aplikacji przez czytanie artykułów, książek psychologicznych i bazowanie na własnych doświadczeniach poprzez kontakt z osobami z depresją.
Cześć, nazywam się Wojtek. Jestem deweloperem w Helply. Zajmowałem się odtworzenia i wydanie na rynek aplikacji. Aplikacja zawiera pięć lekcji. Każda lekcja zawiera informacje na temat, na temat depresji. Łącznie zebraliśmy dziewięćset użytkowników w jeden miesiąc. Sam aplikację pisałem w przeciągu czasu trzech miesięcy.
Cześć, jestem Olek, razem z moim kolegą Michałem projektowaliśmy aspekty graficzne i odbiór przez konsumentów naszej aplikacji Helply. Razem z nim zaprojektowaliśmy plakaty i ulotki reklamowe.
Cześć, jestem Jessica. Otrzymaliśmy tysiąc ulotek i dwadzieścia plakatów od naszych partnerów.
Cześć, jestem Klaudia. W projekcie byłam researcherką i przeprowadziliśmy warsztaty w czterech lokalnych szkołach podstawowych.